Dzisiaj mamy 1 lipca. Zamierzamy udać się tym razem na kanapę w dzień, aby zobaczyć, jak to pięknie wszystko wygląda. Chcieliśmy wcześniej udać się na basen, niestety jest cały zajęty. Dokładnie rok temu rozpoczęliśmy naszą podróż na Ukrainę, a dzisiaj jesteśmy w Ameryce. Czasy się zmieniają.
Na kanapę nie prowadzi żadna oficjalna droga. Wiedza na temat trasy przekazywana jest głównie z ust do ust, więc stosunkowo mało osób wie o tym miejscu. Nazwa pochodzi od charakterystycznego kształtu kamienia znajdującego się na owym punkcie widokowym, który przypomina wspomniany mebel. Początek trasy znajduje się na południe od Half Dome Village, obecnie Curry Village, a jej koniec przy wodospadzie Staircase Falls. Możemy zatem usiąść tam jak na kanapie i podziwiać wspaniały widok na wodospad Yosemite, góry North Dome i Half Dome.
Przez te małe kamienie jest ślisko. No i jesteśmy sobie tutaj na kanapie. Jest to głównie miejscówka pracownicza. Turyści mało co wiedzą o tym miejscu, a jest naprawdę zacnie.
Tak wygląda pułapka na niedźwiedzie. Niedźwiedź wchodzi do środka, jest zamykany od tyłu. Następnie jest wywożony do swojego naturalnego środowiska. Tylko aktualnie nie wiem, jak to ma działać, skoro jest wszystko pozamykane.
W tym odcinku weszliśmy na kanapę za dnia, a w następnym udamy się na szczyt wodospadu Yosemite i na punkt widokowy Yosemite Point.
Teraz jest moment, w którym po lewej stronie ekranu pojawia się odnośnik do poprzedniego odcinka w serii o Ameryce, a po prawej do następnego, o ile jest już gotowy. Jeśli spodobał Ci się materiał, zostaw pod filmem łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Już teraz zapraszam do zobaczenia pozostałych filmów z serii. Na razie.